Witam. W dzisiejszym filmie pokażemy, jak podwinąć pakułę. Do tego zadania będzie nam potrzebny brzeszczot, taśma uszczelniająca do gwintów, pakuła, dwa klucze hydrauliczne oraz przykładowe złączki. Zapraszam do oglądania. Pierwszy etap polega na tym, aby zranić, zniszczyć ten gwint na złączce, którą chcemy wkręcić. Ja używam do tego prostego, małego brzeszczota. Wygląda mniej więcej to tak. Chodzi o to, żeby ta pakuła się nie ślizgała na tym gwincie. Możemy sprawdzić zadziory palcem. Jak już jest dość chropowato, czujemy pod palcami nierówności, to znaczy, że jest ok. Na przygotowany gwint nakładamy dość obficie pasty uszczelniającej. I teraz zabierzemy się na nawinięcie pakuły. Nie zaczynamy nawijać od początku pakuły, tylko od środka. Że z prawej strony gwintu i z lewej strony gwintu jest mniej więcej tyle samo. I teraz tak, robimy, zaczynamy nawijać od początku gwintu. Zrobimy dwa trzy obroty, aż dojdziemy do końca, mocno ją troszkę naciągając. Wtedy to, co mieliśmy z lewej strony, przekładamy i już nawijamy razem. Ma to za zadanie nam jeszcze bardziej splątać pakułę, żeby nam się nie przewijała razem z gwintem. Dobrze, tak wygląda nawinięta pakuła na gwint. Następnie chcemy ją skręcić w złączkę. To, co jest ważne, to skręcając nasz element, to musi iść ciężko. Jak idzie ciężko, to znaczy, że pakuła zostaje w gwincie, a nie się ślizga po nim. Ja użyję do tego kluczy, bo ręcznie już po prostu, jak już jest pakuła dobrze za-, zaciśnięta, to ręcznie na pewno nie jesteśmy w stanie tego zakręcić.
Możecie sami spróbować i zobaczycie, że idzie to naprawdę dość ciężko. Tutaj już im dalej dochodzę, to jest coraz ciężej. O, teraz jestem w stu procentach pewien, że połączenie będzie szczelne. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji oraz odwiedzanie innych naszych filmów.